Witajcie, z tej strony erazee i witam was w kolejnym odcinku mojego omówienia Himitsu Sentai Gorenger. Dzisiaj omawiamy odcinek 9 i 10, a więc wreszcie wchodzimy w odcinki, które będą miały dwie cyfry z przodu. Nasze omówienie rozpoczynamy od Gorengersów, którzy przewożą broń, a zarazem kruczek tego odcinka. Promień zamrażający, Freeze Beam. Naturalnym są tutaj skojarzenia z promieniem, który zamieniał w piasek, który wystąpił w którymś z poprzednich odcinków. Jednak szczęśliwie mogę powiedzieć, że choć tutaj mówimy o dosyć podobnym pomyśle, to jednak jest on nieco inaczej zrealizowany, a to dlatego, że nie skupiamy się stricte na tragedii personalnej naukowca, który stworzył daną broń, a raczej wchodzimy w taki bardzo typowy dla Gorengersów odcinek i po prostu ścierają się o przejęcie tej broni. Oczywiście może brzmieć to jak gorsza wersja odcinka z promieniem zamieniającym w piasek, ale nie powiedziałbym, że do końca tak jest. No ale może lepiej wróćmy do początku, bo tutaj znowu wyleciałem z dygresją, a <laughs> dopiero co zaczął się odcinek. Głównym przeciwnikiem epizodu 9 jest Wiedźmowa Maska, która stara się przejąć stworzony przez Eagle tym razem promień. Można chyba przypuścić, że nasi naukowcy z organizacji pokojowej trochę zaczerpnęli pomysł. Kto wie, może również oglądali sobie poczynania Gorengersów, tak jak ja. Ale ciekawszym punktem jest w pewnym stopniu styl walki, jeżeli można to tak określić, Wiedźmowej Maski. Po pierwsze, ona ma taką laskę albo kostur, w sumie nie wiem dokładnie, jak to nazwać. W każdym razie przyrząd, dzięki którym jest w stanie straszyć naszych Gorengersów płomieniami, a dokładniej Ao Rangera i Key Rangera, bo na początku to oni są głównymi bohaterami odcinka. Kolejną zdolnością jest dziwna przemiana Wiedźmowej Maski w kryształową kulę, w której stanie ten wróg nie jest chyba w stanie być zranionym. Oczywiście nie dostajemy jakiegoś wytłumaczenia, jak konkretnie to działa. Po prostu mamy sobie skojarzyć, że skoro wiedźma, to chyba tak potrafi. Niemniej później okaże się to być powodem dla pewnej sceny komediowej. Chociaż zanim powiemy sobie o komedii, to może lepiej powrócić do mordu. A dlaczego o tym mówię? No bo po raz kolejny powraca wątek zabijania żołnierzy Eagle. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, ale wydaje mi się, że dopiero ostatnio mieliśmy taki jeden odcinek przerwy. Człowiek już myślał, że może ten wątek tak trochę zostanie jakoś przesunięty na bok, ale w sumie co to byłby za odcinek, w którym nie ma napięcia wywołanego bezpośrednią śmiercią żołnierzy naszej pokojowej organizacji. Trzeba cały czas pokazywać, że jednak Armia Czarnego Krzyża to są ci źli, no a najłatwiej zrobić to dokładnie w taki sposób. Z tego też tytułu Wróg odcinka musi tymczasowo mieć pewną przewagę, bo udaje się jej przejąć promień zamrażający, a więc Shinmei i Oiwa przez kolejne minuty muszą spróbować swoich sił, aby ten kruczek odcinka odzyskać. Niebieski Ranger daje się poznać jako ktoś, kto bardzo lubi latać samolotem Variblun, no więc postanawia on wypatrywać wroga z powietrza, a żółtemu przypada rola, aby mniej więcej przeczesywać teren na powierzchni. Pech, a może szczęście chciało, że to jemu udało się może nie znaleźć przeciwnika, ale w pewien sposób wejść z nim w interakcję, ponieważ na jego drodze pojawia się kryształowa kula, którą powinniśmy kojarzyć z wiedźmową maską. Tylko co jest zabawne, to kula ta zmienia się w miskę curry, taką dość pokaźną, dokładnie taką, jaką lubi Oiwa. I ktoś by pomyślał, no nie, nie ma absolutnie żadnej szans, że on się na to nabierze i zje ten pokarm. No nabrał się. Po prostu się odtransformował, przysiadł sobie na schodkach, zaczął wszamać i nagle wydaje się tak, jakby zaczęło mu to szkodzić. No więc wrogowie do niego podchodzą i go zabierają do swojej bazy. I to jest ta z sytuacji, w których dla kogoś ten odcinek może albo totalnie być idiotyczny, albo może go pokochać właśnie za ten absurd. I ja chyba jestem bardziej w tym drugim obozie. Szczególnie, że później dowiadujemy się, że tutaj żółty Ranger ukazywał swoje umiejętności aktorskie, bo tak naprawdę miska curry mu nie zaszkodziła i tylko chciał się dostać do bazy przeciwników, aby no tam ich trochę sprać w środku. No więc punkty dla Oiwy kolejne. Oczywiście można sobie zadać pytanie, czy skoro przeciwnicy spodziewali się, że tam to curry było jakoś zatrute, a jednak nie zaszkodziło Rangerowi, to dlaczego tak się wydarzyło? No, myślę, że po prostu nie trudno jest to wytłumaczyć jakimś prostym faktem, że on się już tyle nażarł, że nic mu nie szkodzi, żadna trucizna mu nie smaczna, znaczy może smaczna, ale nieszkodliwa. No ale żeby odcinek nie mógł się zakończyć zbyt wcześnie, bo Gorenger też cały czas forsuje taki punkt widzenia, że nasi bohaterowie są w stanie zwyciężyć tylko wtedy, kiedy są zjednoczeni. No więc wiadomo, żeby odcinek nie skończył się inicjatywą jednego bohatera, to Oiwa zostaje w pewien sposób powstrzymany. On tymczasowo przejmuje tą laskę wiedźmowej maski i próbuje nią zaatakować wroga odcinka. Zostaje sklejony z tym przedmiotem i pokonany, a potem stanowi swego rodzaju przynętę na niebieskiego Rangera. No ale ponownie Żółty nie jest taki słaby, jakby się wydawało, bo nawet w tej sytuacji, w której jest przyparty do muru i trochę nic nie może zrobić, to daje sygnał specjalnymi wymachiwaniami rąk, aby poinformować niebieskiego, że no zaraz mają zamiar go zestrzelić tym zamrażającym promieniem i dzięki temu ucieka on w porę, chociaż Variblun zostaje lekko trafiony, no ale dzieło nie jest dokończone i też widzimy wtedy, że niebieski Ranger odpala na samolocie Go Rangersów inny tryb, dzięki któremu się wyłania taki niebieski dym, który okaże się być ważny, no zresztą on jest też w tytule odcinka. W każdym razie oczywiście Oiwę trzeba ratować i w tej chwili do Gorenger Roomu trafiają agentki, które mówią, że zespół ósmy regionu Kanto właśnie ma zamiar to uczynić. No i Kaijo, Czerwony Ranger, uważa, że to bardzo zła wiadomość, to dlatego, że spodziewa się, że są za słabi. No i tak też się dzieje. Po raz kolejny jesteśmy sprezentowani z pięknymi scenami, w których nasi żołnierze Eagle zostają pozamrażani, a nawet eksplodują, bo trafienie człowieka tym promieniem wywołuje nie tylko zamrożenie, ale też i eksplozję. No więc mamy tutaj bardzo użyteczną broń i no faktycznie jest to trochę zabawne, że stworzyła ją organizacja, która chyba powinna stronić od przemocy. No nie wiem, może się mylę, może właśnie pokój zaprowadzają siłą. No ale co? Czerwony zakrada się, przybiera kostium jednego z Zoldersów, uwalnia Oiwę. Oiwa jest w tym momencie trochę przeziębiony, bo po wcześniejszej sytuacji został wrzucony do rzeki i to w taki <laughs> bardzo zabawny sposób, bardzo nagły po prostu. W momencie, w którym w ogóle miał uderzyć w wodę, to było przejście między scenami, więc to też tak mocniej uderzało. Ale po raz kolejny nasz żółty ranger no nie może się obejść bez jakiejś sceny komediowej i zmienia strój i ten strój to jest taki płaszcz, który podobny nosiła właśnie Wiedźmowa Maska, no ale poza tym nie ma tam nic poza gadkami, no więc kiedy jest konfrontacja z Wiedźmową Maską, to <laughs> żółty stara się zadać jej zagadkę. Jeżeli źle odpowiada, to oznacza, że musi być głupim żółtym rangerem, bo taki też chyba panuje stereotyp wśród Armii Czarnego Krzyża. Tymczasowo mu się w ogóle udaje, ale potem kicha i cała ta przykrywka, cały misterny plan okazał się nieskuteczny. Zresztą nieskuteczny do takiego stopnia, że obaj nasi bohaterowie zostają schwytani. A więc Czerwony Ranger sobie nie poradził, ale szczęśliwie no, wezwali posiłki, bo rzeczywiście Armia Czarnego Krzyża to taka organizacja, która w hazardzie stawiałaby wszystko albo nic. Albo pozbędzie się wszystkich Rangersów, albo gra jest niewarta zachodu. To się może nam nie podobać, no ale trochę tak jest, trzeba to zaakceptować. Niezależnie od tego, reszta zespołu się pojawia, używają ponownie niebieskiego dymu, przez co przeciwnicy nie są ich w stanie trafić zarówno promieniem zamrażającym, jak i pociskami jakimiś takimi rakietowymi.
I przechodzimy do standardowej sekwencji, gdzie czarnokrzyżowcy zostają po prostu poskładani, a przeciwnik musi przyjąć na klatę Gorenger Storm. W sumie nawet nie na klatę, co raczej na główkę. Chociaż widzimy tutaj pewną różnicę, ponieważ Gorenger Storm wygląda inaczej. Kolor piłki zmienia się w zależności od tego, kto nią kopie i ostatni strzał wykonywany przez czerwonego jest wyjątkowy, bo piłka, którą kopie, ma takie kolce. Nie wiem, jaki jest dokładny powód zmiany tej techniki, ani czym się ona konkretnie różni od pierwowzoru, ale nawet jeśli by nie było to wyjaśnione, to nie przeszkadzałoby mi to, a to głównie z tego powodu, że mogę na to się zapatrywać jak na pewne takie ulepszenie stworzone w trakcie serialu. Pewnych rzeczy nie robi się doskonałymi od razu, one nabierają sobie formy z czasem. Domyślam się, że tak było w tej sytuacji. No ale co, odcinek kończy się pozytywnie i tak jak wcześniej wspomniałem, również mam do niego pozytywny stosunek, głównie ze względu na komedię, która mnie bawiła. Tak naprawdę każdy odcinek, który będzie miał Kirangera jako swój main focus, prawdopodobnie skradnie moje serce, bo bardzo lubię tego bohatera. Oczywiście można się zastanowić, przez jak długi czas będzie śmieszny ten gag z curry, bo jak się patrzy na to, to tak na pierwszy rzut oka można pomyśleć, że żółty Ranger to w zasadzie ma tylko to curry w głowie, a to nawet do takiego stopnia, że gdy członek Armii Czarnego Krzyża mówi mu, że no przyszła pora i go ukatrupią, to on nie chciał zginąć i to nie dlatego, że tam, nie wiem, miał przyjaciół, pracę czy cokolwiek, tylko dlatego, że nie mógłby jeść swojego ulubionego pokarmu. Nawet taka mała scena, jak on skrytykował kuchnię mistrza Gona, powiedział, że to curry, które się tam w jakimś cudem zrodziło z kryształowej kuli, było smaczniejsze od jego kuchni. No to takie sceny powodują, że mogę się nacieszyć tym odcinkiem, ale, i tutaj może takie większe ale, nie jest to taki odcinek, który jest jakiś rewolucyjny. Nie wprowadza on nic większego, jeśli chodzi o świat Gorangersów. Nie mamy żadnej innej postaci poza naszymi bohaterami, którą można byłoby nazwać główną. I to są jakieś takie krytycyzmy. Głównie dlatego, że w gruncie rzeczy przez to można byłoby postrzegać ten odcinek jako tak zwany filler, ale z drugiej strony, czy w ogóle jest sens w taki sposób klasyfikować Sentai? Wydaje się, że oglądając je jest to bardziej taka przygoda i niezależnie od tego, co się dzieje na ekranie, powinno się móc nią nacieszyć, inaczej trochę nie widziałbym <laughs> sensu, aby to oglądać. Najważniejsze, żeby dawało nam to jakąś przyjemność, jakąś satysfakcję. Na szczęście mi dało na tyle wystarczającą, że jestem właśnie w stanie przymknąć oko na jakieś tam Niedociągnięcia, a może czasem nie niedociągnięcia, a raczej brak innowacji. No więc co? Przechodzimy do kolejnego odcinka, odcinka 10. Odcinek ten rozpoczyna się od antagonistów, od ich planów. Widzimy, jak skrzydłowa maska testuje diodę huraganową, albo diodę huraganu, nie wiem. W każdym razie takie małe przyrządzenie, które wywołuje huragan. Plan tego odcinka jest dosyć prosty. Naukowcy Armii Czarnego Krzyża będą musieli wzmocnić tą diodę, aby następnie wywołać na tyle potężne zjawisko pogodowe, aby pogrążyło Tokio w ruinie. Na miejscu jednak znajduje się szpieg Eagle, który wydaje się na początku, że całkiem sprawnie sobie radzi. Generalnie przejmuje huraganową diodę, odjeżdża samochodem, też prawdopodobnie zabił kilku Zoldersów, ale ostatecznie zostaje złapany, zamordowany, dioda zostaje z powrotem odbita i wtedy na miejscu pojawiają się Gorengersi i mamy standardową akcję z początku odcinka. Jeśli już wcześniej nie było to oczywiste, no to Gorengersi mają ten schemat, gdzie na początku co najmniej kilku walczy w kostiumach, nie udaje się im zwyciężyć, potem jeden Gorenger zostaje rozdzielony, schwytany, konieczne jest wezwanie pomocy i potem jest walka końcowa i nie inaczej jest w tym przypadku. Chociaż losy naszych bohaterów przeplatają się z Yuki, która jest postacią, którą nasi bohaterowie będą musieli w tym odcinku chronić. Jest to dziewczynka, która lubi bardzo balony i skrzydłowa maska wykorzystuje fakt, iż raczej nie będą go atakować, kiedy ta będzie przy nim, żeby nie skrzywdzić przypadkowo Yuki. Staje się trochę dla niego taką tarczą. Może trochę dziwne, że w moich napisach jest powiedziane, że ona ma być tak jakby jego ochroniarzem, bo to by niejako implikowało, że ona tam realnie musi cały czas przy nim być i upewniać się, że ci Gorengersi go nie spróbują zaatakować, co się nie dzieje. I dlatego też logicznym jest, że Momo Ranger stara się przekonać Yuki, aby tam po prostu się nie mieszała w te sprawy. Mamy całkiem fajną scenę, ponieważ po raz kolejny powraca motyw tych zagadek. One chyba rzeczywiście są takim ważnym elementem dla całej serii Gorenger. No na pewno takim wyróżniającym, chyba że się okaże, że w kolejnych seriach również to powraca, ale na razie miałem okazję przekonać się o tym tylko tutaj. Tak czy siak dziewczynce udaje się uciec, a Momo Ranger jest schwytana, czyli właśnie powracamy do schematu, nie możemy za bardzo się od niego oddalić. I żeby również ten schemat kontynuować, to potrzebna jest jakaś taka lekko niezrozumiała scena. W tym wypadku nasi bohaterowie są z powrotem w bazie.
No nie wiem po co, w gruncie rzeczy chyba dalej mogliby tam trwać i wznawiać szturm. Oczywiście ja wiem, że oni chcieli, aby Yuki była bezpieczna, no ale chyba nie musieli całą bandą przy niej czuwać, wystarczyło odesłać jednego, może maks dwóch członków Gorangersów. No nic, ostatecznie i tak niedługo później nasi bohaterowie powracają, aby ocalić Momo Ranger i jednocześnie uniemożliwić uruchomienie wzmocnionej diody huraganowej, która jest obarczona limitem czasowym. No więc budowane jest napięcie i muszę przyznać, że jest ono budowane skutecznie. Ogólnie cała sekwencja wydarzeń, która ma tutaj miejsce, jest całkiem wciągająca. Ja sobie teraz prowadzę takie leciutkie notatki. No w zasadzie powiedzmy w jednym zdaniu sobie sumaryzuję, co się właśnie wydarzyło. I w pewnym momencie po prostu przestałem, bo wciągnęło mnie to, co się działo na ekranie. Czyli to medium spełnia swoją rolę poprawnie. Szczególnie pomogła w tym sekwencja, w której Momo Ranger musi rozbroić swego rodzaju bombę. No tak naprawdę nie bombę, bo musi po prostu odpowiednio pokręcić jakimiś wichajstrami, aby wyciągnąć diodę. Ale w gruncie rzeczy jest to sekwencja identyczna do rozbrajania bomby, którą zresztą już w Gorenger wcześniej widzieliśmy. Tym razem jednak okazuje się, że to był fake out, to była zmyłka. Trójka Gorangersów zostaje zamknięta tak jakby w klatce. No i skrzydłowa maska tam każe Zoldersom postawić bombę, więc jeżeli się nie uwolnią, to po prostu zostaną wysadzeni. Szczęśliwie się składa, że pojawia się Key Ranger i Ao Ranger. Po raz kolejny żółty Ranger jest MVP. W tym wypadku dlatego, że swoją siłą jest w stanie podnieść metalowe kraty i dzięki temu reszta bohaterów jest w stanie uciec, zanim bomba wybuchła i wszystkich po prostu porozrywała na niezliczoną ilość kawałków. No i rozpoczyna się standardowa sekwencja walki, ale wykonana oczywiście w sposób poprawny, czyli taki, w którym ci Zoldersi zostają poskładani, a dla nas jako odbiorcy jest to satysfakcjonujące. Zanim jednak Ao Ranger może strzelić z łuku i zniszczyć diodę, którą skrzydłowa maska ma bezpośrednio przy sobie, to należy rozwiązać problem, który wcześniej i tak się Gorangersom nie udało rozwiązać. Mianowicie Yuki ponownie jest wykorzystana jako taka zakładniczka, tym razem o tyle bardziej, że w balonach, które tak bardzo lubi, znajdują się ładunki wybuchowe. Jeżeli by spróbowali chociażby zaatakować skrzydłową maskę, to on po prostu zniszczy te balony i doprowadzi do po prostu zabicia Yuki. Ogólnie jest to niezbyt ciekawa sytuacja, w której raczej nikt nie chciałby się znaleźć. Szczególnie, że jeszcze dowiedzieliśmy się, że Yuki jest sierotą, więc nawet w tej kwestii ma już ciężej w życiu. I teraz jedyna osoba, która wydawała się dla niej w jakiś sposób miła, bo skrzydłowa maska tak naprawdę tam jej podarowała jakieś balony i z jej perspektywy to chyba raczej dobrze. No to teraz ta sama osoba niejako grozi jej, ale Aka Ranger znajduje strategię. W momencie, w którym skrzydłowa maska odpala swój huragan, zauważa on, iż balony są w środku tej trąby powietrznej i przy użyciu Birdie wzbija się w powietrze, aby następnie trafić do środka. Odcina balony, przez co te wybuchają, nie raniąc Yuki. No i standardowo antagonista odcinka obrywa Gorenger Stormem, po którym ginie. I powiedziałbym, że do tego momentu raczej nie byłem jakimś wielkim zwolennikiem tego odcinka. W sensie nie tak, że mi się nie podobał, on był po prostu standardowy. Spełniał wszystko to, co miał spełniać w sposób prawidłowy, ale na końcu miejsce ma scena, która w pewien sposób cementuje wydźwięk tego odcinka, bo kiedy nasi Gorengersi świętują, tam sobie nieco podśmiechują, to zauważają, że Yuki nie jest zadowolona z obrotu sprawy i tak naprawdę rozpacza za skrzydłową maską. A to właśnie dlatego, że skrzydłowa maska w pewnym momencie była dla niej po prostu miła. W szczególności wymowna jest tutaj scena, w której mała dziewczynka wypuszcza balonika z ręki na znak pożegnania tego złoczyńcy. I oczywiście może byłoby to mocniejsze zakończenie, gdybyśmy mieli okazję się przekonać o tym, że to dobro, które w jakiś sposób Yuki otrzymała od skrzydłowej maski, było szczere, ale niemniej jest to zakończenie na tyle unikalne w porównaniu do innych odcinków, że cieszę się, że w sumie miało miejsce w odcinku 10, bo pozwala tak ładnie domknąć jakąś symboliczną liczbę odcinków. 10 to taka ładna liczba. Jak się policzy palce na obu dłoniach, to tyle powinno być. Czasami zdarza się, że jest mniej lub więcej, ale standardowo jest 10, no więc wypadałoby, aby ten 10. odcinek coś takiego większego oferował i moim zdaniem właśnie to zapodał. Jest w tym jakaś taka melancholia, może nie jest to przesadnie głębokie z wymienionych przeze mnie powodów, ale pozwala tak spojrzeć, że może czasami ważniejsze od tego, jak coś się skończyło, to ważne, że w ogóle było. Z taką myślą chyba mogę pozostawić Was, jeśli chodzi o wakacje 2024 roku. Planowo film ten powinien wyjść 1 września w niedzielę.
Jeśli się nie uda, no to drugiego. Dziękuję, że towarzyszyliście mi. Pewnie nie każdy obejrzał wszystkie odcinki omówienia Gorangersów, ale to nie jest w żadnym wypadku problem. Dla ciekawskich prawdopodobnie na ekranie pojawi się jakaś tier lista, w której uwzględnię te epizody, które miałem do tej pory przyjemność obejrzeć. I raczej będzie ona powracać co 10 odcinków, tak na spokojnie, żebym mógł mieć czas się nad nimi może zastanowić. Może je sobie lekko pozapominać, bo umówmy się, że raczej <laughs> w roku szkolnym będzie gorzej z tym czasem na nagrywanie. No ale tutaj chodzi o to, aby się tym nacieszyć, a nie też brać to tak super recenzencko, bo inaczej trochę zabija to przyjemność z oglądania tej serii, a to nie o to w tym chodzi, bo ja tą serię zacząłem po to, aby się Super Sentai nacieszyć, a nie żeby stało się to jakąś taką mozolną pracą. Może wydaje się, że tutaj dałem trochę mało takich przemyśleń podsumowujących odcinki. Mam nadzieję, że takie zakończenie recenzji odcinka 9 i 10 będzie wystarczająco satysfakcjonujące. Może nie było jakoś mnóstwo dodatkowych przemyśleń, ale to też dlatego, że odcinki te nie były jakieś ultra obfitujące w nowe motywy. Zobaczymy, co czas przyniesie. Prawdopodobnie przede mną jeszcze jakieś pojawienie się tych generałów, a więc jest na co liczyć. No i co? Dziękuję za wysłuchanie. Do następnego. Hejka!